Dzień dobry Państwu, za chwilę zrobię odczyt tarota Akaszy dla Panny na tydzień 39 roku 2023. Światło, Wasza dusza puka do Waszych drzwi, jest na wyciągnięcie ręki, jest to bardzo dobry okres w Waszym życiu. Pytanie tylko, czy otworzycie jej drzwi. Ci, którzy to zrobią, zapragną innego życia, swoją skumulowaną energię w postaci pioruna wyszczelą do nieba. Jest to energia, za pomocą której kreować będziecie dla siebie nową rzeczywistość. Ci z Was, którzy mają rodziny, dzieci, zapragną pewnej wolności. Karta odwrócona z tym gniazdkiem mówi o konieczności uwolnienia się z tego gniazdka, wyfrunięcia, by być samodzielnym, wolnym, niezależnym, by szukać dla siebie nowego miejsca. Odwrócony król sił, mężczyzna z tego gniazdka patrzy się w jego kierunku, tak jakby to gniazdko, to życie zabrało mu siły tak bardzo potrzebne mu do życia. W wyniku tego uwolnienia się, w wyniku wpuszczenia swojej duszy pojawia się karta muzy. Jest to właśnie dusza w sercu, natchnienie, kreatywność, twórczość, radość w sercu, spełnianie swoich pragnień, marzeń. I pojawia się tutaj pewien konflikt. Jest to karta róż, karta bliskich relacji. Filiżanka została stłuczona. Jest tutaj jakaś wiadomość z karty obok. Odwrócony boski uzdrowiciel i to jeszcze w środku piramidy nad kartą rodziny. Tutaj jest pokazane, jak ten odwrócony boski uzdrowiciel wysysa energię z serca tej kobiety. Ten ptak, który wylatuje właśnie z tej karty, od tej kobiety niesie tą wiadomość, że tutaj w tej rodzinie brakuje wolności. Wszyscy są razem tak bardzo uzależnieni i związani ze sobą, że pozabierali sobie energię. Stąd ta konieczność uwolnienia, pobycia trochę samemu ze sobą. A to bycie samemu ze sobą otwiera was na pola Akaszy. Taki duchowy internet. Jest to energia, która was naładuje, uzupełni braki, dziury energetyczne w waszych ciałach, zharmonizuje te ciała. Także jest to pole informacyjne, które pomoże rozwiązać wam wiele różnych spraw, problemów, da wam natchnienie do życia. Jest to energia, która będzie was prowadzić. Kiedy ta energia zharmonizuje wasze ciała, na szczycie piramidy rozpoczyna się piękna wasza nowa rodzinna przygoda. Narodziny, nowy początek. Dalej żyjecie razem w rodzinie, ale w radości.
Przekaz waszego rozkładu na ten tydzień związany jest po pierwsze z wpuszczeniem duszy do waszego serca, o czym mówi lewa i prawa karta w podstawie piramidy, a druga sprawa to danie sobie wzajemnie w rodzinach, w waszych rodzinnych gniazdkach wolności, co doładuje was energetycznie i umożliwi restart waszych związków. Nie ma tu mowy o żadnym rozpadzie związku, wręcz przeciwnie, po resecie nastąpi pozytywny jego restart. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.